Powiedz mi w minutę, jak mam karmić psa, żeby był zdrowy i długo żył.
Zaczynamy, start. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że żywność przetworzona jest niezdrowa, a więc mamy karmić psa tak, żeby to jedzenie było jak najbardziej naturalne. Warzywa są wypełniaczem. Buraki, marchewka, pietruszka, seler. Do tego biały ser twarogowy, zwykły. Jajka na twardo, gotowane tak, żeby nie były granatowe, czyli gotujemy, zagotowujemy wodę z jajkami, wyłączamy i czekamy chwilkę. I mięso surowe, najlepiej indycze. Robimy to naprzemiennie, jednego dnia warzywno, warzywno-indyczy, drugiego dnia warzywno-serowo-jajeczny i oczywiście warzywa takie jak buraki muszą być gotowane, pietruszka, seler też, marchewka może być surowa, czasem ziemniaczek puree. Czasem można zastąpić indyka rybą morską, ale gotowaną i bez ości. Spisałam się?
Zasubskrybuj, jeśli chcesz wiedzieć więcej.